Rozdział 16. Czy mogła być skażona cnota dziewic świętych, które by wbrew woli swej zgwałcone były w niewoli? Myślą poganie, że dopiero to nie lada zarzut w oczy nam rzucą, gdy, przesadzając ciężkość niewoli, wytykają i to, iż nie tylko mężatki i dziewczęta mające wyjść za mąż, ale też niektóre zakonnice gwałcone były. W tej sprawie nie tyle wiara, nie tyle pobożność i sama cnota czystością zwana w trudnym się położeniu znajdzie, ile raczej samo mówienie o tych rzeczach, w którym wstydliwość zimnym rozsądkiem o lepsze idą. Bo nie tyle nam tu chodzi, by dać odpowiedź obcym, ile też pocieszenie swoim. Powiedzmy tedy naprzód i uznajmy to za pewnik, że cnota, źródło życia uczciwego, z duszy siedliska swego rządzi członkami ciała i że ciało, kierowane wolą świętą, świętym się też staje. Dopóki ta wola niezłomną pozostaje i stałą, choćby ktoś inny nie wiem co z ciałem czy w ciele wyprawiał, nie ma w tym winy cierpiącego, jeśli uniknąć tego środkami niegrzesznymi nie może. Ale w ciele czyimś można przemocą wzbudzać nie tylko uczucie bólu, lecz też i uczucie lubieżności. Gdyby taki zaszedł wypadek, to jakkolwiek nie zabija on cnoty niewinności, gdy ją wytrwała wola zatrzymuje, lecz budzi wstyd na samą myśl, iż ktoś sądzić może, jakoby się w duszy przystało na to, co podobno bez jakiejkolwiek przyjemności cielesnej stać się nie mogło.